Totalizator się tak wziął za polewanie toru, że aż do nas dolatuje to. Słyszycie? Hej. Totalizator polewa. Całą Mazowsze. Kupili nową pompę. <laughs> Całą taką y, ekipę y, zapisaliśmy no, do wyścigów i no generalnie dobry weekend, trzeba powiedzieć. I mm, sobotę zaczęliśmy od y, wyścigu Woman Power Series. Pojechała Magda na Serpentitutation i Serpentitutation fajnie tam poprowadził sobie, mm, razem z Magdą poprowadził. No i dolecieli tam na drugie miejsce. Widać było, że ten, który wygrał, jest poza zasięgiem, ale mm, super, super jakby się zachował Serpentitutation. Trzecie, drugie miejsce, także mm, zarabia pieniądze, dobrze biega i się nie zagrywa. Już pewnie będzie biegał po derby, także no, jeszcze niżej zaczniemy. No i ta freestyla mm, biegała, nawet nieźle przeszła, bo tam się starała, ale widać, że mm, jakby w tym roku sobie nie radzi y, w tych wyścigach i będziemy musieli jakoś spokojnie na nią poczekać i może będzie miała szansę tam w oksie na świeżości gdzieś pobiec. Nie, nie wymagamy tutaj dużo od niej. Biega sobie na luzie i zobaczymy. No. Kolejny wyścig to Memoriał Green Maestro, to, to na tysiąc czterysta dla trzyletnich koni i pobiegła nasza Black Angel. No tak widać, że ona, że to skrócenie dystansu jej pomogło i, i dobrze biegała tam trochę nieszczęśliwie, jakby nam się ułożył ten wyścig, bo została tam odwiedziona na zakręcie daleko w pole i jakby ciężko jest biegać jakby przeciwko złośliwości rzeczy żyjących, no ale to Damy radę, jak zwykle. Dobry wyścig. No i myślę, że też to będzie super klacz. Jak dojrzeje, poukłada sobie w głowie, a widać, że biega z wyścigu na wyścig coraz lepiej, także mm, może się okazać, że to będzie fajna kobyłka. No i kolejny start też niezły. No, tak w sumie ta sobota bez wygranej, ale były fajne wyścigi. Silver Run w takim handicapie, dużo koni. No i trochę tam na pewno jakby siedział trochę bliżej i kontrolował nasz jockey front wyścigu, to miałby szansę tu powalczyć, ale i tak jesteśmy zadowoleni, bo oto koń naprawdę zrobił dobry wyścig i myślę, że też się będzie rozwijał i, i progresował. progresował. No i Fragnar, mm, jakby taktyka nam się pomieszała cała, bo dobrze przyjął, wszyscy wzięli na siebie, każdy czekał na niego. No i mogliśmy trochę wolniej pojechać, to by się tam pewnie obronił dłużej albo może by nawet lepiej tam biegał, no ale to też było widać, że mm, jakby, że go lekko przydusiło i w sumie to w pierwszym starcie był trzeci, teraz czwarty. Myślę, że mm, spokojnie możemy na tego konia e, patrzeć, jak e, będzie się dalej rozwijał. No i Montenegrina, e, mimo że e, zajęła piąte miejsce, najsłabsze jakby w sobotę, ale mm, no myślę, że jesteśmy z niej zadowoleni, bo się kobyłka rozkręca i, i robi postępy. Tutaj do dobrych koni biegała i, i jakoś tam sobie poradziła. No i niedzielę zaczęliśmy tak trochę e, średnio, ale też Queen Capella jakby nie była jakąś tam super faworytką, a bardzo dobrze pobiegła drugie miejsce. Widać, że um, te wyścigi na krótko będą jej się podobały. No i teraz też dobrze, jak ona sobie odpocznie i też dalej się nie zagrała nigdzie. I po derby będziemy gdzieś tam sobie nisko biegać. No i Formuła M S też zajęła szóste miejsce, tak jak jej mm, kuzynka w sobotę. Mm. I no tu do dobrych koni biegała i trzeba przyznać, że jak na polską e, klacz wyhodowaną w Polsce, e, na pewno sobie super poradziła. I myślę, że to klacz, która będzie się roz, rozkręcała z wyścigu na wyścig i dalej jest jakby taka zielona, nie wie, o co tam chodzi, ale um, jeszcze jest trochę ciężka. Jak się wyfituje, rozbiega, to na pewno będzie robiła e, sensowne wyniki. Myślę, że w W wyścigach dla koni polskiej hodowli będzie jej dużo łatwiej. No i następny wyścig to taka petarda, bo nie spodziewaliśmy się, że ten First Eagle może w takim stylu wygrać wyścig. Zawsze kombinował, się chował. No i właśnie fajnie było widać, że ten, ten dystans, gdzie on się rozbiegnie, ułoży, rozkręci, jakby ta głowa mu się uspokoi i, i tak było widać, że fajnie galopuje i, i tam bez żadnych problemów. I pierwszy wyścig przebiegł, który mi się naprawdę podobał i nawet jakby tu walczył i przegrał, to by mi się podobał, bo wyszedł i, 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 i tak się starał, rozciągał, ale to, co zrobił, to, to świadczy o tym, że e, trenujemy konia dwa sezony i, i w każdej chwili ten koń może zaskoczyć. E, I to jest fajne, bo no, przynajmniej w tym naszym sporcie, że mm, takie właśnie wkłada się pracę, wkłada się jakby uczucia w tego konia, wiarę. No i nagle się okazuje pyk i ten koń jakby mm, oddaje wszystko, co ma. No i Wedding Ring biegała grupę niżej. Mm. I tak no, dosyć łatwo sobie poradziła z przeciwnikami. Zawsze biegała z takimi końmi, które są wysoko pozagrywane. Tu było widać, że ta poprzeczka jest trochę niżej dla niej zawieszona i naprawdę sobie poradziła super w wyścigu. No zobaczymy, bo wygrała grupę niżej, zostanie w pierwszej, dalej będzie musiała biegać gdzieś tam te pozagrupowe wyścigi, ale jest jakby radocha, że będzie z ulgą wagi biegała i zobaczymy. No, będziemy myśleć, gdzie ją tam później zapisać. Ale no to tak właśnie jak wszyscy zauważyli, pierwszy, pierwsza wygrana od dwóch lat i, i biegaliśmy wysoko w Niemczech, a, a widać, że klacz jak pobiegnie sobie nisko, to, to sobie mm, spokojnie poradzi. No i następny wyścig to nasza debiutka arabska. Jak wiadomo, nasze debiuty zawsze mają pod górkę i, i było widać, że się boi koni, wyłamuje i że jest taka elektryczna jak to Araby przywiezione z lasu i ze wsi. I no ale generalnie nie biegała aż tak źle. Jeden koń biegał gorzej od niej, także jest się, um, jest się czym pochwalić. I Kanakor też biegła grupę niżej i no super wyścig zrobiła, tu w walce wygrała i się obroniła o nos i bardzo dobrze się zaprezentowała i pobiegnie W dniu derby, tam jest druga grupa, chcemy wykorzystać jej dobrą formę. Zobaczymy, jak się tam odnajdzie. No i Zirael, jakby trochę dla niej było za mokro, za daleko. Jakby było mokro, a trochę krócej, to by było lepiej, no ale generalnie nie biegała źle. No jest, wyostrzyła się, ale, ale jakby ciągnie do końca i staje w końcówce. I widać, że z tym Marcelem sobie mm, fajny kontakt y, zrobiła, bo naprawdę ona w zeszłym roku tak nie chciała galopować, jak galopuje w tym roku i to dobrze wygląda. Na pewno jej znajdziemy też jakiś wyścig e, po przegrupowaniu i, i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I teraz jak zwykle co było, to było i najważniejsze jest co, co jest przed nami. I w sobotę zaczniemy od dwuletnich koni. Zapisujemy takiego nie za dużego konika Ozzy King. On jest po gierze Inns of Court. To jest pierwszy, pierwszy rocznik po tym ogierze. W statystykach on tam sobie jakoś nie radzi specjalnie, ale to jakby też, żeby ocenić świeżego ogiera, no pewnie wiadomo, jak wygrywa wszystko po kolei, no to jest super, ale żeby ocenić ogiera, um, jakie daje potomstwo, to tych um, dwulatków musi trochę się tam przewinąć. A nasz jest taki mały, sprytny, gotowy. Zobaczymy, no na pewno e, brakuje mu tam wygalopowania po zielonej bieżni, ale mm, jak przyjdzie w koniach, to będziemy zadowoleni. Wiadomo, że te nasze debiuty zawsze tam płacą frycowe. I w gonitwie piątej mm, biegamy Syndicato, który właśnie był zapisany, musiał zostać wycofany. O, tu miał lekki uraz, skręcił sobie nogę, zwichnął i musieliśmy na niego trochę poczekać, ale już jest wszystko w porządku. To taka lekka kontuzja i będzie spokojnie tutaj jakby debiutował. No późny ten debiut, ale e, my chuchamy na zimne i trzeba tam jakby na niego było poczekać. Nikon Alsernach pobiegnie, no tak kompletnie nas zawodzi. No tam po jednym starcie właśnie na, na wiosnę gdzieś sobie się podbił i później wrócił kulawy. Się okazało, że ma krwiaka w kopycie, że tego krwiaka jest tam ciągle ciężko wy, wyciągnąć do końca i zobaczymy. No tu już jest wszystko ok.
Jeżeli będzie, myślę, po elastycznej bieżni trochę mu łatwiej, to, to może się jakoś zrehabilituje za swoje um, ostatnie słabe starty. No i w siódmej gonitwie pobiegnie Sigismundus Rex i Pilecki. Sigismundus um, no cały czas się rozkręca, cały czas jest gruby. Ja nie lubię gonić takich koni, wolę na nie poczekać i pomimo tego, że jest gruby, to ostatnio nieźle nawet biegał i, i mm, myślę, że tu na długim dystansie jakby sobie powinien jakoś tam poradzić. Myślę, że nawet może powalczyć o jakieś czołowe miejsca. I Pilecki z Magdą, no to Pilecki jak tam się wyśpi, będzie mu się chciało, otworzy mu się brama na prostej, to może tam będzie galopował do końca. I jakby tego bym mu życzył, bo jakby jego jest ciężko rozszyfrować, co on ma tam w głowie. I w niedzielę zaczynamy mm, taką Arabką Edia Alfasz. Ona z, z debiutu była mm, z debiutu była czwarta. Później mm, założyliśmy jej okulary. W ogóle w tych okularach sobie nie poradziła, pomimo tego, że tu na, podczas pracy treningowej w lesie w tych okularach sobie poradziła, a w wyścigu całkowicie ją odcięło w tych okularach. I teraz zrobimy, wrócimy do debiutu, czyli zdejmiemy okulary i zobaczymy, jak nie będzie się bała koni, będzie normalnie galopowała, to stać ją na niezły wynik, bo ten pierwszy start naprawdę miał udany i ja bym się nie zdziwił. Chyba trzeba ją brać pod uwagę. Musicie typerzy i gracze ją jakby brać pod uwagę w tym wyścigu, bo może zrobić niezły wynik. No i następny start to dwuletnie klacze i też wystawiamy jednego, jedną klacz Rory Star. To jest po Profitable, Profitable um, taki ogier, który biegał na krótko. No, podobał mi się, bo to pięknie zbudowany ogier i jakby już są cenione po nim konie, bo on jakby dał parę niezłych koni. Ona jest taka duża, wyrośnięta, może jeszcze jest odrobinę za ciężka, ale na pierwszy start, na przetarcie na pewno po niej można się więcej spodziewać w drugim, trzecim starcie, także biegamy, później jest przerwa wakacyjna i Będziemy na nią bardziej patrzeć w drugim starcie. No i kolejny wyścig to Alice Glory pobiegnie pod nadwagą. Ona kiedyś już też w zeszłym roku pod nadwagą biegała i sobie dawała radę. Widać, że ona się tą wagą nie przejmuje. I też, no powiedzmy, jest taką bitą faworytką, ale dalej tam są konie, które ona ostatnio ogrywała wcale nie o tak dużo i, i jakby z pokorą patrzymy na ten wyścig. No, jakby um, mówi się, że powinna wygrać, a, a wcale nie powinna, bo, um, bo to są tylko wyścigi, tu nie ma nic pewnego. Ja to się boję biegać w takiej roli bitego faworyta, bo później sam jestem pobity. <laughs> I, i, no i w wyścigu uczniowskim pobiegnie nasz Kwinto, to taki duży, ciężki dwu-, trzylatek. Biegał raz, teraz pobiegnie drugi, tam był raz wycofany właśnie ze względu na twardą bieżnię i no myślę, że dobrze mu to zrobiło, że tam się nie przeleciał po, po tym dobrze podlanym torze, bo bym musiał teraz pewnie odpoczywać. I no, na pewno tysiąc sześćset będzie dla niego lepszy niż tysiąc czterysta. Myślę, że nawet by było dla niego lepiej trochę dłużej, ale jest jak jest, niech biegnie. To też taki wyścig na przetarcie. I Nagroda Janowa, wystawiamy dwa konie. Olala, która odpoczywała od wiosennej wygranej, też ją nie chcemy jej tak e, mocno tu eksploatować, bo mm, jak będziemy ją tutaj przyciskać, to jest to jednak klacz, chcemy ją trochę przyoszczędzić, dlatego miała przerwę. I było z nią wszystko ok, nie miała żadnej kontuzji, tylko taki był plan mm, mm, na menażowanie Olalą w tym sezonie. No i Fidem, który pobiegnie już trzeci raz. A on wygrał, później Janowa był drugi i to jest taki koń, który non-stop nas zaskakuje i chciałbym, żeby dalej zaskakiwał. Widać, że jest twardy, mocny, silny. No i robi fajne wrażenie. Pomimo, że jakby nie ma ani warunków fizycznych, ani jakiś tam nie jest e, jakimś tam Arnoldem Schwarzeneggerem, to jakby sobie radzi i ma serce do walki, dobrą głowę. I też myślę, że trzeba będzie na tego konia popatrzeć Jakby w takim pryzmacie już kolejnych startów. Jak to by się dobrze pokazał, to na pewno derby sobie pobiegnie. No i kończymy dzień też dwoma końmi w jednym wyścigu. Notoriusz mm, pobiegnie i Trollström. No i tak jakby fajnie, bo Notoriusz lubi z przodu chodzić w takim trochę mocnym tempie. Trollström znowu lubi z tyłu, także mm, dobrze nam się to składa, że mm, jeden koń zrobi drugiemu wyścig, a, i obydwa jakby taktycznie przejdą dla siebie w dobrym takim dobrych założeniach taktycznych i ułożeniu się w tym wyścigu. No i to wszystko. Zobaczymy, jak pobiegniemy. Następne cynki już będziemy gadali o derby i o zapisie do derby. Zobaczymy, co tam będzie wiadomo już po zapisach, ile koni pobiegnie, jakie zostały. No i dzięki. Życzę powodzenia. Dalej nie... O, chciałem wam powiedzieć, totalizator jest jeden plus. Są podwyżki w totalizatorze, bo totalizator podniósł niestety zapis właścicielom, opłatę za boksy i no jakby czujemy się zauważeni przez totalizator, my jako trenerzy i właściciele. Jest to dobra wiadomość, bo zawsze więcej pieniędzy to, to jest więcej. Dziękujemy. Zawsze mecenas totalizator potrafi nas zadowolić. A od czternastu lat pula nagród nie wzrasta. Pamiętam te zapisy, co już wzrastały ze dwa razy, także mm, to, ale z drugiej strony to są pieniądze przeznaczone dla jeźdźców. No właśnie tu się okazuje, że właściciele muszą płacić za dosiad i za prowadzenie konia. I, i tu nie ma nic za darmo. Wszystko jest wykalkulowane. Za darmo my tylko musimy oddać swoją duszę diabłu.